Jakie są polskie kreskówki dla dorosłych, jakie znacie? Z pewnością odpowiecie Władcy Much i twory Bartosza Walaszka, takie jak Kapitan Bomba, Blok Ekipa albo Egzorcysta. Jednak wierzcie lub nie, ale w latach dwutysięcznych na Śląsku powstała też inna animacja dla dorosłych, o której być może nie słyszeliście, ponieważ nadal jest ona projektem dość mało znanym, a przynajmniej w obecnych czasach. Nudle. Nudle to animacja, która została stworzona na potrzeby stacji telewizyjnej Telewizja Śląska lub jak kto woli T V S. Na początku sam tytuł. Nudle. Wnioskując po opisie jednego z odcinków, miałem wrażenie, że to jest jakieś śląskie określenie w stylu ziomek albo kumpel, ale szukałem po paru słownikach śląskiej godki i nawet pytałem się o to faktycznego Ślązaka i nigdzie nie znalazłem, czym są nudle. Ale koleś z czołówki wydaje się być bardzo podekscytowany tym, że nudle są.
Nudle są. Gitara.
Z pewnością nie słyszeliście o tej animacji z paru powodów. Po pierwsze, była emitowana na kanale, który nie jest jakiś za specjalnie popularny w ogólnopolskim rozrachunku. Po drugie, nie jest dalej produkowana od kilku lat, a dzisiaj opowiem wam, dlaczego choćby warto rzucić na nią okiem.
Nudle.
Bohaterowie serii to paczka chłopców z osiedla. Gracz Cinch, chuligan zwierzu, fuga, która je kiełbasy, ci dwaj goście, dwaj kibole i osiedlowy menel, który wygląda, wygląda wybitnie jak orzeł. <laughs> Nie, patrzcie, to jest orzeł. Zgaduję, a wręcz jestem niemal całkowicie pewien, że działa to trochę jak Świat według Ludwiczka, gdzie odcinki bazowane są na faktycznych historiach z życia twórców, szczególnie że na początku każdego odcinka można zobaczyć, jak twórcy mówią o swoim dzieciństwie.
Jak już było po wszystkim, to tak mi łapy drżały normalnie tak aż, nie? A najgorsze było to, że wieczorem musiałem na Z P T zrobić taki rysunek techniczny i brałem linijkę, ołówek, to w ogóle nie mogłem jednego do drugiego przyłożyć.
Ciężki dzień, bardzo ciężki dzień. W sumie to chciałem jakoś przed fugą przyszpanować, ale wyszło na odwrót.
Myślę, że na początek warto pomówić o czymś, czego albo polubicie, albo znienawidzicie w tej kreskówce. Styl artystyczny. Z pewnością, kiedy tylko go zobaczyliście, przypomniała wam się pewna inna polska animacja.
Hmm, jakby ci to wytłumaczyć? O.
Tak, tak, animacja jest bardzo podobna do tej Kleja Q B i będę z wami szczery, myślałem na początku, że Nudle to jest jakiś kolejny serial Kleja Q B, biorąc pod uwagę to, że sam Klej Q B też jest Ślązakiem. W szczególności postacie Kiboli bardzo przypominają mi postacie z jego animacji, ale nigdzie, gdzie były informacje o produkcji Nudli, nie mogłem znaleźć nic o Kleju Q B, ale jest bardzo podobna, przyznajcie. Być może niektórym będzie przeszkadzać taki styl, który, no umówmy się, wygląda gorzej niż Woboty, ale hej, ten film robiła, o ile mi wiadomo, zaledwie grupa paru przyjaciół, a nie jakieś duże studio. Ja jestem osobiście do tego neutralny, choć muszę przyznać, że postacie wyglądają czasami, no, niepokojąco.
Tym bardziej kiepska grafika mi nie przeszkadza, ponieważ tutaj faktycznie w przeciwieństwie do wielu innych kreskówek z kiepską grafiką, kreskówka broni się faktyczną treścią. Odcinki są proste. Banda osiedlowych kolegów bawi się razem i przeżywa różne przygody, takie jak zaczepianie meneli, żenujące imprezki u rodziców albo nocna wyprawa na ognisko i tak sobie żyją. Nie mamy tu żadnych twistów jak we Władcach Much typu postać nagle okazuje się kosmitą albo jakaś jadłodajnia sprzedaje organy. Nie, to jest po prostu slice of life. Nudle posiadają coś, czego inne kreskówki dla dorosłych, szczególnie obecnie, raczej nie mają. Taką szczerość. Kiedy ją oglądam, czuję się, jakbym słuchał, jak kolega opowiada mi o przygodach z dzieciństwa. Nie kryje się pod płaszczykiem przekleństw, żartów o seksie, nawiązań do popkultury i żartów, które zdechną po tygodniu. Postacie przeklinają, to fakt, ale przeklinają jak faktyczni ludzie, nie jak Rick i Morty. Postacie biorą używki, ale robią to jak faktyczne dzieci mogłyby palić swoje pierwsze papierosy albo pić swoje pierwszy alkohol, a nie po to, żeby pokazać, ja-, jaka bajka jest dorosła. Wszystko zdaje się takie no po prostu prawdziwe. Oczywiście też nie jest to jakaś animacja mega wybitna, rewelacyjna i nie będę określał jej jakąś najlepszą polską animacją dla dorosłych, bo taką dla mnie oczywiście zawsze będą ex aequo Bomba i Władcy Much, ale Nudle mimo to są całkiem fajne, takie mocne siedem na dziesięć. Jest to dość unikatowy produkt, którego raczej już nie uświadczymy i który warto docenić. Powstał nawet specjalny odcinek Nudli z lepszą już grafiką, stworzony na potrzeby samego P K P, jako film nawiązujący do tematu bezpieczeństwa na torach, gdzie Nudle mają jakieś dziwniejsze, bardziej realistyczne ludzkie designy. I ten odcinek jest <laughs> chyba najbardziej przeklęty ze wszystkich, przez to, że ustanawia, że kanonicznie zwierzu czekasz, pociągi rozjebią człowieka, żeby bawić się z trupami.
Wy wiecie, jaka jest mała szansa, że będzie wypadek?
Na takie coś warto czekać choćby i nawet rok. No to bala już mamy. Gramy w futbal?
Ale co dalej z Nudlami? Tylko te odcinki i nic? Tutaj historia robi się mglista. Znalazłem informację, że powstały też inne odcinki z Nudlami, ale nigdzie nie mogę ich znaleźć. Albo zostały ukończone i nigdy nie wypuszczone, albo wypuszczone i przez nikogo nie zarchiwizowane. Pod jednym z filmów znalazłem też komentarz jednego z twórców Nudli, gdzie stwierdził, że Nudle anulowano z prostego powodu, że zleceniodawcy uznali projekt za coś zanadto niszowego. Szukając informacji o serialu, natrafiłem też na to, że o ile sam serial został zakończony, to w roku dwa tysiące dwudziestym jeden z twórców dał znak na swoim kanale i... O, okej, te, te miniaturki są straszne. Same filmy też, przyznam, są nieco niepokojące, ponieważ są to testy animacji bez dźwięku.
Wnioskując po samych filmach, twórcy Nudli chcieli zrobić ich reboot w postaci krótkiego filmu. Udało im się nawet przywołać Nudla do <laughs> prawdziwego świata. Zrezygnowali też z tych pseudorealistycznych, niby ulepszonych modeli z filmu Wykolejeni zrobionego dla P K P na rzecz tych starych, które muszę przyznać, że mają większy urok. Prace nad filmem dalej trwają z tego co widzę, bo fanpage autora jest wciąż update'owany, więc ten film kończę małą wiadomością dla twórców Nudli i tego nadchodzącego filmu Nudle. Od Dolnoślązaka dla Górnoślązaków. Wasz projekt jest wyjątkową rzeczą, która widać, że była tworzona i być może dalej, mam nadzieję, jest tworzona z pasją i naprawdę chętnie zobaczę, jak w końcu zostanie wykonany, o ile zostanie wykonany, na co mam nadzieję i naprawdę wam w tym kibicuję. Taki niezależny film animowany dla dorosłych o dzieciństwie może być naprawdę fajną rzeczą. Naprawdę życzę powodzenia w ogólnym przedsięwzięciu, bo widać, że w serial była wkładana pasja i serce, coś czego po prostu nie czuję z innymi animacjami dla dorosłych, że jest to po prostu seria, którą paru ludzi zrobiło, bo chciało poopowiadać o tym, jak to kiedyś było, a to mi pasuje. I winszuję twórcom za to, że dalej coś dubią przy tym uniwersum, mimo faktu, że T V S animowało serię. Naprawdę mega szacun po prostu dla twórców, naprawdę ogromny szacunek mam dla nich za to. Myślę, że by to było na tyle w tej recenzji. Naprawdę fajna kreskówka, polecam i pamiętajcie, Nudle są.
Nudle są.
Take a look around.